Dzień dobry. Prosimy o więcej w komentarzach było, także dziś opowiem o odczytywaniu zmarłych krok po kroku. Osobiście uważam, że każdy może to zrobić. To nie jest jakiś szczególny dar, błogosławieństwo, tylko nasza naturalna ludzka zdolność, o której żeśmy zapomnieli, albo została zbagatelizowana, tak jak od dziecka nas uczono, że sny nic nie znaczą, że przeczucia nic nie znaczą i dlatego teraz jest jak jest. W moim przypadku osobiście nie chodziłem na żadne kursy, nikt mnie tego nie uczył. Zupełnie intuicyjnie wypracowałem taką swoją metodę na odczytywanie, o której teraz Wam opowiem. <clears throat> Dobrze jest żyć w ciszy. To znaczy, no może nawet być takim trochę mnichem we własnym domu, jeżeli w domu nikogo nie ma, to żeby tam gdzieś nie tłukło wiecznie radio w tle, albo telewizor, żeby nie był wiecznie włączony, czy trzeba, czy nie trzeba, czy ktoś go ogląda, czy nie. Dobrze jest żyć w ciszy. <clears throat> Osoby czujące automatycznie, nawet jeżeli nie zostały do tego przyzwyczajone, nauczone tego, to automatycznie do tego zmierzają, wyciszają się. Najczęściej z wiekiem. I kiedy potrafimy łatwo w medytacji osiągać trans, wtedy odczytanie zmarłego to już czysta formalność. Odczytać zmarłego można zawsze, bez względu na to, czy to ktoś, kto zmarł setki lat temu, czy rok temu, czy 50 lat temu, bez względu na to, czy on już inkarnuje dalej znowu, czy nie. Takiego zmarłego można odczytać z dwóch powodów.
Pierwszy powód to jest taki, że jego superdusza, MTJ, cały czas jest w tym świecie niefizycznym, wydziela tylko cząstkę siebie do kolejnych wcieleń. A drugi powód to jest taki, że istnieje coś takiego jak pola morficzne i często odczytujemy intuicyjnie, większość informacji, które odczytujemy intuicyjnie, odczytujemy właśnie z tych pól morficznych. O samych polach morficznych opowiem w osobnym materiale. Dziś wrzucam to tylko jako element składowy <clears throat> odczytów zmarłych. Nie należy się tego bać, nie należy się tego obawiać, że nie wiem, spotkacie się z upiorem jakimś, <laughs> rozkładającym się ciałem czy czymś takim, nie. Chociażby właśnie dlatego, że zwykle nie zawsze to jest tak, że spotykamy się właśnie z tą osobą. Czasami ta informacja przychodzi do nas z pól morficznych. Ja stworzyłem sobie w świecie niefizycznym takie moje miejsce. Takie miejsce, do którego chodzę, udaję się, kiedy medytuję, kiedy nie wiem co dalej, kiedy szukam jakiegoś rozwiązania, kiedy tracę cel z oczu lub nie wiem, jak do tego celu dotrzeć. Stworzyłem sobie po tamtej stronie taki drewniany domek w lesie, w górach, w którym przebywam po prostu, jak jestem w medytacji. Można tam sobie pójść, posiedzieć przy kominku, po prostu poprzebywać. A kiedy chcę odczytać osobę zmarłą, zapraszam ją właśnie do tego domku. Najpierw zaczynam od medytacji. Później, a co najważniejsze jeszcze, co pominąłem, zapraszam do tego wszystkiego jeszcze swojego opiekuna duchowego. I w tej medytacji, kiedy czuję już obecność swojego opiekuna duchowego, czasem go widzę, czasem go czuję, pytam go, czy pomoże mi spotkać się z daną osobą i czy pomoże mi w przekazie informacji, żeby te informacje były dla mnie czytelne i zrozumiałe. Jeżeli on się zgadza, to też albo mi pokaże, albo to poczuję, że się zgadza. Wchodzimy razem do tego mojego miejsca tam, do tego domku i z imienia zapraszam tą osobę. Jeżeli to jest ktoś, kogo nie znam, bo załóżmy, ktoś mnie poprosił o ten odczyt, No to <clears throat> dobrze jest, żebym miał zdjęcie, byle jakie zdjęcie, żeby na tym zdjęciu było widać twarz tej osoby i żebym znał imię tej osoby. To jest taki, to się nazywa ident. W ten sposób mogę do tej osoby, do tej energii trafić dzięki właśnie temu. No w skrajnych przypadkach, kiedy tam ktoś już nie miał żadnych zdjęć, to wystarczy mi imię tej osoby, no i generalnie imię osoby, która prosi o kontakt. Taki odczyt też jest możliwy, chociaż bywa trochę trudniejszy. <clears throat> Zapraszam tą osobę do tego mojego miejsca tam, do tego domku. Siadamy. Ja to widzę w takiej właśnie postaci, że jest taka drewniana ława. Po obydwu stronach ławy są krzesła. Z boku stoi bądź siedzi mój opiekun duchowy. Siadamy naprzeciwko siebie na tych krzesłach. Czasami bywa tak, że dusza, którą zaproszę, stoi, nie chce usiąść. Niektóre dusze są niezadowolone, że przyszły, że im się przeszkadza, <clears throat> bądź po prostu to nasze życie tutaj, a ta fizyczność dla niektórych dusz już ma tak małe znaczenie, że im się po prostu nie chce przychodzić i dlatego są niezadowoleni, że się im przeszkadza. Zwykle pytam, gdzie są, co robią, jak im tam jest, czym się zajmują. No i zawsze proszę o jakąś informację, informację klucz, taką informację, żeby osoba, która prosiła mnie o ten odczyt, była pewna, że rzeczywiście rozmawiałem z jej wujkiem, dziadkiem, babcią czy prababcią. O taką informację, jakieś rzeczy, o których tylko oni wiedzą, żeby to było takie, no taka rzecz, takie coś jest potwierdzeniem odczytu zmarłego, bo widziałem mnóstwo odczytów zmarłych. Najczęściej to są banialuki, żadnych konkretów, ajajaj, babcia zadowolona, szczęśliwa w gwiazdkach za uniołkami fruwa i tak dalej. I pozdrawia cię i tęskni i tyle. Prawdziwy odczyt zmarłego polega na tym, że trzeba przynieść jakieś konkrety, konkrety, które sprawiają, że ludzie, którzy proszą o taki odczyt, aż im się włosy jeżą, kiedy go później referuję. <clears throat> Po takim spotkaniu zawsze tej duszy, osobie dziękuję, rozstajemy się po prostu i wychodzę z medytacji. I teraz tak, to trwa różnie. W trans zazwyczaj wchodzę szybko, nawet w kilkadziesiąt sekund, jeżeli puszczę sobie odpowiedni podkład jakiś tam muzyczny, to bardzo szybko zapadam w trans. Po wyjściu z transu często jestem zdziwiony, ile czasu to trwało, bo te odczyty, mi się zawsze wydaje, że to jest kilka minut, 2-3 minuty, w porywach na maksymalnie do 5 minut, że taka rozmowa trwa, a czasami się okazuje, że z transu wychodzę po 2, po 3, po 4 godzinach. Także to jest taka rzecz zaskakująca. Zawsze niestety to jest taka zmora, po takim odczycie wychodzę pobudzony. Jeżeli najczęściej odczytywałem właśnie w nocy, wieczorem, <clears throat> no niestety po takim odczycie już nie ma szans, żebym zasnął do rana. Jestem tak po prostu naładowany, nabuzowany, że nie ma możliwości, <laughs> żebym zasnął. Nie jest to takie zdrowe naładowanie, <clears throat> bo z jednej strony jestem już zmęczony, moje ciało jest zmęczone i naprawdę chciałbym spać i odpocząć, a z drugiej strony nie mogę, bo przypomina to coś takiego, jakby ktoś, nie wiem, w środku we mnie zostawił włączoną wiertarkę, która gdzieś tam kręci się, wyje i skacze mi w organizmie <laughs> i po prostu przeszkadza. Jest to takie dziwne zmęczenie, także koszt energetyczny w moim przypadku jest taki dość spory takiego odczytu. Cóż jeszcze? Taki odczyt jest stosunkowo prostą rzeczą. Zmarli rozmawiają z nami na kilka sposobów. <clears throat> To nie jest tak, że zawsze wszystko wygląda tak samo. To jest tak jak z prowadzeniem hipnozy. Każda hipnoza to jest, każda sesja hipnozy to jest improwizacja, z każdym klientem pracuje się inaczej. I tu jest podobnie. Jedni wolą pokazywać obrazy, z których to obrazów ja muszę później sklecić coś, zinterpretować te obrazy i opisuję po prostu, co widziałem. Czasami jest to rozmowa werbalna. Widzę i słyszę tą osobę, jak wy mnie teraz, jakby siedziała naprzeciwko mnie i ze mną rozmawiała.
Czasami są to odczucia, przepływy bardzo, bardzo silnych, intensywnych emocji, które też trzeba umieć zinterpretować, a czasem są to obrazy w połączeniu z kontaktem werbalnym, w połączeniu jeszcze z czuciem, z emocjami. Najbardziej nie lubię pytać umarłych o to, jak umarli, dlatego że pokazują mi to w taki sposób, że ja to po prostu przeżywam, tą ich śmierć, ze względu na to, czy to było samobójstwo, czy to była śmierć w szpitalu, czy to był zawał, czy to było powieszenie się, czy to było uderzenie przez samochód. Ja to przeżywam tak, jak gdybym był, ja bym tą osobą. To jest też trudne. <clears throat> No i do tego akurat trzeba trochę odwagi, chociaż nie chcę was straszyć, bo nie każdy w ten sposób to przeżywa. Moja partnerka na przykład nigdy nie doświadczyła czegoś takiego. Zmarli odpowiadali po prostu, w jaki sposób odeszli. No ja to musiałem przeżyć. I nie słyszałem, żeby ktokolwiek z moich znajomych, kto zajmował się odczytami, w podobny sposób też tego doświadczał. Także jest to jakiś taki ewenement akurat ja tak mam. Także nie trzeba się zrażać. Dla tych, którzy boją się takiego kontaktu, <clears throat> bo ludzie zwykle są bardzo ciekawi, ale wolą, żeby zrobił to za nich ktoś inny, co jest dla mnie mało zrozumiałe, bo ja bym zawsze chciał sam spróbować, ale dla tych mniej odważnych można sobie przed snem wgrać taką intencję, żeby poprosić tego zmarłego, żeby spotkać się z nim we śnie. Nie musi się to zdarzyć tej samej nocy, ale wydaje mi się, że do 2 tygodni taki kontakt powinien nastąpić, jeżeli z taką intencją zasypiamy. <clears throat> No i to chyba na tyle. Gdyby były jakieś pytania, na pewno się jakieś pojawią. Proszę pytać w komentarzach. Postaram się do tego odnieść. Dzięki, cześć.